I witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z cyklu Atomowa Pogoda. Jesteśmy w bazie stalkerów. Dobrze? Tak, dobrze, to są stalkerzy. Z tego co pamiętam, w ostatnim odcinku chcieliśmy im pomóc pozbyć się bandytów. Oni gdzieś tam się zaczęli z tyłu, a stalkerzy chyba są jakby zupełnie nieświadomi. I dostaliśmy nowe zadanie. Mamy bronić barykad przy wagonie. Ciekawe, ciekawe przed czym w takim razie, skoro my tam już byliśmy. Jeżeli to jest ta miejscówka, to w ostatnim odcinku przecież e, wszystkich bandytów z tunelu wybiliśmy. No ale cóż, w każdym razie, dobra, skupimy się na tym, e, na tym miejscu teraz. Potem, e, potem spróbujemy, spróbujemy zapisać się, przyłączyć się do, do stalkerów. Co jest grane? No nie, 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 nie. Jakoś nie mam zamiaru tracić całej amunicji na jednego gościa. Ale spróbujemy najprostszą metodą. O cholera. Ech, dobra, spróbujemy jeszcze inaczej. Dobra, mamy strzelbę. Cholera, pusta. Dobra, przeładujemy. Oby tutaj nie farował teraz, bo będzie problem. Ja w ogóle ten odcinek nagrywam... Nagrywam frapsem, więc też nie wiem, jak to wyjdzie. Do tej pory, do tej pory wszystko nagrywałem za pomocą programu Action, ale z jakiegoś powodu się wysypuje, kiedy próbuję go używać. Uuu, pancerne krzaki. O cholera. Dobra, ja też mam granaty i zapomniałem... Jezu. Dobra, akcja okazała się trochę trudniejsza niż myślałem. No ale nic, to spróbujemy jeszcze raz. Dobra, jesteśmy z powrotem. Eee, teraz tak, trzeba dla pewności... Zaraz zobaczymy, jakąś odpowiednią amunicję. Dobra, dobra, już nie celuję w ciebie. Jakąś odpowiednią amunicję trzeba by dopasować do tej sytuacji. E, no właśnie, tutaj nie ma takiego wyboru przy strzelbach. W sensie nie bardzo rozumiem, jak to jest tutaj rozwiązane. No ale dobra. Jakoś musimy sobie poradzić z tym. Chyba że spróbujemy od tamtej strony. Chociaż jakby ci goście odciągnęli ich tam, my moglibyśmy wtedy uderzyć z tej strony, albo po prostu zrobimy to... O Boże.
To nie tak miało wyglądać. Ale może się powiedzie. Nie, chyba jednak nie. Dobra, spróbujemy to zrobić jeszcze inaczej. Uuu, dzień dobry. Co my tutaj mamy? Przytuliliśmy karabin snajperski. Sześć pocisków? Nie szkodzi. Nie szkodzi. Sześć pocisków powinno starczyć. Raz, dwa. Nie rzucaj tego. Rzucił. Skubaniec. Okej, to się nie udało tak łatwo.
Zaciągnij się do frakcji Powinność. Kieruj się do ratowania świata przed zoną.
A cholera. Dobra, straciliśmy prawie całą amunicję. Jeden pocisk został. A, dobra. Strzelec ze mnie marny. Powrót do Vipera. I ciekawe, czy się uda. Ojej, straszne. To jest po prostu straszne, jak się celuje. Naprawdę? Ja myślę, że nawet Superman by tyle kul nie wytrzymał. Okej, tam jeszcze jakiś parszywy łeb widziałem? Czy mi się wydawało?
Wolni stalkerzy, weterani
No może mi się wydawało, ale lepiej sprawdzę.
dołączcie do frakcji Powinność.
Byłoby dobrze, gdyby któryś z chłopaków za nami przyszedł.
Świata przed rozrastającą się zoną jest naszą powinnością.
Dobra, pusto. Okej, załatwiliśmy sprawę. Okej, tak, jesteśmy najlepsi. Mhm. Tylko że to wszystko spadło na nasze barki. Jeszcze. Dobra, jeszcze gdzieś są. Okej, ja tylko wezmę tutaj amunicję. Eee, na pewno to... Czemu ja tą kiełbasę wziąłem? A w sumie możemy zjeść. Dobra. Trzeba będzie posprzedawać trochę gratów. Dobra, to na pewno sobie weźmiemy. Dobra, gdzie oni teraz są? Jeszcze gdzieś słychać walkę. Uuu, Tereska. Witaj, Tereska. Teraz to już w ogóle jesteśmy przeciążeni. siedem kilo do przodu mamy, kurczę. Nie jest dobrze. Ale to i tak jest chyba w lepszym stanie niż Kałasznikow. Tak, zdecydowanie tak.
Dołącz do frakcji Powinność i pomóż uratować niewinnych.
Przyjaciel? Tak, przyjaciel, a przynajmniej neutralny. Dobra, gdzie oni się tak piorą? Gdzieś było słychać. Granaty, strzały, cały czas gdzieś słychać. Dobra. Ale widzę, że tutaj spokojnie. A, taki wuj. Jednak nie. Ale wiecie co? Zajrzymy sobie od góry.
Ale może to gdzieś tam. Chyba tak. Oni cały czas tam się gdzieś biorą. O, trup? Nie, to tylko jakieś...
To ich nauczy nie przychodzić bez zaproszenia.
Tak jest. Psy... Dobra. Uznajmy, że już wszystko załatwione. Teraz może przejdziemy się do handlarza.
Weterani Czarnobyla.
Tylko... Czekajcie, czekajcie, czy ja dobrze idę? Chyba od dachu, od strony dachu też można wejść. Eee, nie, nie można wejść.
Rozszerzaniem się zony, jeśli nie my.
Uuu. Ta anomalia wygląda ciekawie. No dobra, trochę się zagubiłem. Tak, przyznam. Miejsce znane, a jednak potrafię się zgubić. Eee, teraz jakby tu zejść, tędy. Dobra, ja może sprawdzę jeszcze, zanim, zanim pójdziemy gdziekolwiek, co ja tutaj mam na sprzedaż. Na pewno sprzedamy to. I no czegoś trzeba się będzie pozbyć. Albo naprawić. Szkoda by mi było się pozbywać tego T R S-a. Czy mamy w ogóle do niego dużo amunicji? No trochę mamy, trochę mamy. Jeszcze sprawdzimy inny typ.
Stalkerze, zaciągnij się do funkcji powinność.
Dobra, nie jest najgorzej.
Ratowania świata.
Myślę, że to sobie zostawimy. Albo wszystko zobaczymy w trakcie transakcji.
Zamieniam się w słuch.
Hmm, dobra, teraz gdzie jest? Ty jesteś przewodnikiem, tak?
No mów.
Tak, ty jesteś przewodnikiem, ciebie nie potrzebuję.
Zamieniam się w słuch.
My potrzebujemy gdzieś tu... Cholera, cały czas tam się biją. Z psami chyba. Dobra, ty jesteś handlarz? Tak, jesteś handlarzem. Okej. Okay. Pohandlujmy trochę. Na przykład pozbędziemy się tego i, i, i... W sumie niewiele nam to dało. Granatów chyba mieliśmy się pozbyć, bo tak czy siak chyba nigdy nie pamiętam, żeby mi się kiedykolwiek trafił granatnik tego typu.
Świata przed rozrastającą się zoną jest naszą powinnością.
I, i, i... Hmm, w sumie mamy jeszcze sporo amunicji, ona też nas trochę obciąża. Powiedzmy, że sprzeda... Nie, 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 nie. To jest głupie. Nie będę tego sprzedawał. Tego nie kupisz. A... Dobra, wiecie co? No wygląda to, że to wszystko. <clears throat> Którejś broni na pewno jeszcze musimy się pozbyć. Pytanie tylko której.
Dobra, wygląda na to, że T R S i tak nie ma szans z ulepszonym Viperem. No dalej, dobra, zobaczymy jeszcze, jak podreperujemy naszą broń, nasz ekwipunek. Teraz tak, gdzie to wszystko było? Ty ulepszasz?
Słucham.
Aidar.
Weterani Czarnobyla, dołączcie do
Okej, ty jesteś mechanikiem.
Na naszych barkach spoczywa wielka
Tak to nazwijmy. Uuu, trochę sobie bierzesz za ulepszenie.
świat przed rozszerzeniem się zony, jeśli nie my.
Ale dobra, naprawimy wszystko, co potrzebujemy. E, to też bym naprawił, tylko że to jest drogie. A wcale nie zadaje większych obrażeń. Tylko tyle, że ma większą celność. Swoją drogą ciekawe. Dobra. Niech będzie. I to też. Dobra, wykosztowaliśmy się. I to sporo. W ogóle tak patrzę na kieszenie i praktycznie mamy pusto oprócz tego pierwszego artefaktu, który znaleźliśmy. Trochę to ubogo, trochę ubogo. Może, jeżeli uda nam się przyłączyć do stalkerów, może dostaniemy jakieś zadanie na poszukiwanie artefaktów. No zobaczymy, zobaczymy. Najpierw tutaj chcę wszystko ogarnąć. No dobra, powiedzmy, że Vipera nie będziemy ulepszać, ale spróbujemy Spróbujemy z T R S-em. A właściwie to chyba jest M cztery, jeżeli dobrze widzę. I szczerze nie mam pojęcia, co tutaj ulepszyć. Nie wiem, czy w ten sposób wyjdzie mi kiedykolwiek jakaś broń inna lepsza niż nasz Viper. A, a tego nawet nie możemy ulepszać. Ciekawe, ciekawe. Może dlatego, że nie mamy, nie mamy informacji, nie mamy żadnych planów odnośnie. Chyba tak.
Świat drży przed widmem zarazy wywodzącej się z
Tak to wygląda, okej. W takim razie tutaj wiele nie zrobimy. Nie zdziałamy.
Pomóż uratować niewinnych.
Dobra, co my tutaj mamy? Umożliwia zamontowanie podlufowego granatnika. No właśnie, to jest to, granatów się właśnie pozbyliśmy, więc w to na pewno nie będziemy inwestować. Stabilność toru lotu pięćdziesiąt, szybkostrzelność. Strasznie drogie są te e, przeróbki.
Chyba jednak będziemy musieli zostać z Viperem. Tak to teraz wygląda. Chociaż z drugiej strony, wiecie co, szybkostrzelność. Czy ja potrzebuję szybkostrzelność? W sumie nie bardzo. Biorąc pod uwagę e, algorytmy obliczeniowe, to raczej nie wydaje mi się, żeby to było potrzebne. Odrzut, odrzut, celność. Na pewno celność.
Weterani i myśliwi. Dołączcie do frakcji Powinność.
I odrzut. Czy coś jeszcze?
Ochrona świata przed rozrastającą się
Stabilność toru lotu. Wydłuża lufę, zwiększającą prędkość wylotową pocisku. Czy to przekłada się w praktyce na cokolwiek? Nie wiem. Ale spróbujmy. I żeby odblokować jeszcze to, celność, musielibyśmy... Dobra, wiecie co, szkoda mi pieniędzy już teraz. Co prawda powiedziałem A i można by powiedzieć B, ale widzę, że chyba nie przebijemy naszego Vipera, co dziwne. Wydaje mi się, że to, wydaje mi się to strasznie dziwne, bo przecież w poprzedniej części Viper nie był aż taki dobry. Albo ja dobrałem ulepszenia w taki sposób, że, że na, to, na ten moment nie przebijemy nic, nie przebiję żadnej innej broni. Ale okej, dobra, trochę tutaj się e, zatrzymaliśmy na dłuższy czas. Szkoda by było... I szkoda by było w ogóle przegadać ten odcinek i nic nie zrobić, bo to będzie w ogóle nudne, nieciekawe. E, jeszcze tylko na moment zajrzę do handlarza. Halo, halo, czy ktoś siedzi w waszej piwnicy? O co tutaj chodzi? E, kilku naszych niosło towar do bazy przez wysypisko. Przechodzili tylko obrzeżem, wiesz jak tam jest. No wiem, wiem. Nagle trzydzieści metrów od nich wyskakują bandyci i mówią: mamy was, gnoje, odłóżcie broń i oddajcie towar. Ha, ha, ha. Przywódca grupy Irokez mówi: chodźcie i weźcie go od nas. I zaczyna strzelać. A grupa zaczyna biec od drzewa do drzewa. Dobra, dobra historia. Eee, dobiegli do agropromu. Okej. No dobra. Masz coś dla mnie? Jakiś schowek. No dobra. Eee, z kim ja mogę pogadać, żeby się przyłączyć do stalkerów? Eee, niech to spojrzę. Mamy... Tutaj kogoś mamy? Nie, to jest handlarz.
Frakcji Powinność. Na naszych barkach spoczywa wielka odpowiedzialność.
I wiecie co? Chyba tutaj się nie uda.
Może ochronić świat przed rozszerzaniem się zony, jeśli nie.
Przewodnik, ważna postać i handlarz. Chyba tutaj nie ma żadnego, żadnego konkretnego przywódcy. No ale zobaczymy. Zobaczymy jeszcze, tu jest jakaś ważna postać.
No dalej, mów.
Tylko nie wiem, gdzie on jest. Tutaj? Nie. Musi być gdzieś nad nami w takim razie. Dobra, pójdziemy tam.
Tak jest. No cóż, ładne biuro, nie powiem.
Zamieniam się w słuch.
Witaj, panie Orneście. Hej, brachu, jak chcesz o coś pytać, to wal śmiało. Jasne, że chcę. Eee, nie przyłączymy się w takim razie. Smutne. Naprawdę smutne. Chciałem się przyłączyć do nich, a tu się okazuje, że tutaj nie mogę. No dobra. Czemu jeszcze się nie połączyliście z inną frakcją? Okej, wszyscy mamy różne ścieżki. Powinność próbuje zniszczyć zonę, wolność próbuje zniszczyć powinność, a bandyci szukają wszelkich sposobów, żeby jeszcze bardziej się nachapać. No jak to bandyci? Typowe. Ej, mam już dość i więcej nie zniosę. Przemierzyłem całą zonę wzdłuż i wszerz i tak dalej, i tak dalej. Nawet byłem po stronie wolności. Okej, nie chciał brać udziału w, w walkach między, między frakcjami. Okej, czyli nic ciekawego się nie dowiedzieliśmy. Nawet nie zdążyli, nie, nie udało nam się przyłączyć. Mhm. A co o innych frakcjach mi powiesz? Ani nie macie serdecznych przyjaciół, ani zajadłych wrogów. Żyj i pozwól żyć. No dobra, filozofia w sumie niezła. A czy czymś możemy pohandlować? Ja mogę na przykład sprzedać ci takie dwie puszki. Masz mielonkę. Ty mi nic nie sprzedasz, ale masz strasznie dużo pieniędzy. Jak się tego dorobiłeś?
Wychodzących z zony. Dołącz do
Ej, wiecie co? I wyszedł z tego strasznie taki mdły odcinek, właściwie taki trochę bez sensu. Nie wiem, czy go załaduję tak na dobrą sprawę, no ale... No ale cóż, życie w zonie jakoś się toczy i nawet w sumie takie... Nawet takie odcinki jak ten mają swoją rację bytu, że tak powiem, poniekąd.
Słucham.
I będziemy musieli się zastanowić, co by dalej zrobić. Czy pójdziemy, czy pójdziemy za zadaniem głównym, o, o ile w ogóle mamy takie, a chyba nie mamy takiego zadania. Naprawdę nie mamy nawet zadania głównego wyznaczonego? Możemy odebrać nagrodę. Nie, to jest ulepszenie. Tutaj mamy ulepszenie znaleźć. U bandytów mamy odebrać nagrodę. Mamy główne zadanie, mamy. Musimy pomówić z Sacharowem.
Frakcji powinność.
I myślę, że tam się udamy w następnym odcinku. Myślę, że tak zrobimy. No. Dobra, to by było na tyle, moi drodzy. Jeszcze raz przepraszam was za to, że, że ten odcinek wyszedł taki, no nijaki, prawdę mówiąc. No ale cóż, postaram się w następnym odcinku to nadrobić. Zajmiemy się głównym zadaniem. No i mam nadzieję, że będzie ciekawiej. A tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.